Więzienie. Miejsce izolacji, kara za złamane prawo. Ale za tymi kratami istnieje świat rządzący się własnymi zasadami. Świat, w którym to nie strażnicy, ale sami osadzeni ustalają reguły. Jedną z najbardziej tajemniczych i zamkniętych grup w polskich więzieniach są grypsujący. Członkowie subkultury więziennej, którzy uważają się za elitę osadzonych. Ich kod honorowy, zasady i sposób komunikacji przez lata były otoczone aurą tajemnicy. Kim są grypsujący? Skąd się wzięła ta subkultura? Jakie mają zasady i dlaczego ich świat budzi taką fascynację? Zapraszam Was na podróż do świata, gdzie honor znaczy więcej niż życie, a jedno złe słowo może kosztować zdrowie, a nawet życie. Grypsowanie to nie jest nowy fenomen. Jego korzenie sięgają jeszcze czasów międzywojennych, kiedy w polskich więzieniach zaczęły tworzyć się nieformalne hierarchie. Po II wojnie światowej, gdy do więzień trafiali zarówno kryminaliści, jak i więźniowie polityczni, subkultura grypsujących zaczęła się umacniać. Przejęli oni wzorce z przedwojennej git ludności, stylu życia marginesu społecznego. W latach PRL-u, gdy więzienia były przepełnione, a brutalność osadzonych rosła, grypsowanie stało się czymś więcej niż tylko tajnym językiem. Stało się elitarną kastą. Najważniejsza zasada? Grypsujący nie są frajerami. To oni dyktują warunki w celi. Więzienna cela to nie tylko cztery ściany i prycza. To skomplikowana struktura społeczna, w której każdy ma swoje miejsce. Podstawowy podział w więzieniu wygląda tak. Grypsujący. Elita więzienia, ci, którzy rządzą celą i ustalają reguły. Frajerzy, osadzeni, którzy nie grypsują i nie mają nic do powiedzenia. Cwele, najniższa kasta, osoby skazane za gwałty, pedofilię lub ci, którzy złamali zasady grypsujących. Są poniżani, bici i wykorzystywani. Każda cela ma swoją starszyznę. Więźniów, którzy decydują o tym, kto wchodzi do grypsujących, kogo można przyjąć, a kogo od razu odrzucić. Do grypsowania nie można się tak po prostu zgłosić. Trzeba mieć odpowiednią przeszłość, kontakty i być sprawdzonym przez starszych grypsujących. Grypsujący kierują się ściśle określonym kodeksem. Łamanie tych zasad może prowadzić do brutalnych konsekwencji. Najważniejsze reguły grypsujących: nie rozmawiaj ze strażnikami. Grypsujący nie współpracuje z klawiszami. Każdy, kto donosi, jest kapusiem i może zostać pobity lub nawet zabity.
Nie dotykaj cwelów. Kontakt z cwelem oznacza degradację do ich poziomu. Nawet podanie ręki czy przypadkowe dotknięcie jest traktowane jako skaza na honorze. Mów językiem grypserskim. Grypsujący porozumiewają się specyficznym slangiem, który jest niezrozumiały dla strażników i frajerów. Szanuj hierarchię, młodsi grypsujący muszą szanować starszych, a w celi obowiązuje ścisły podział ról. Nie jedz z talerza frajera. Jedzenie i picie po kimś spoza grupy grypsujących jest nie do przyjęcia. Nieprzestrzeganie tych zasad oznacza karę. Od pobicia aż po całkowitą degradację w więziennej hierarchii. Jednym z najciekawszych elementów tej subkultury jest język grypserski, zwany grypserką. To szyfrowany sposób komunikacji, który pozwalał osadzonym wymieniać informacje bez ryzyka, że strażnicy ich zrozumieją. Oto kilka przykładowych słów. Morda, strażnik kitrać. Ukrywać coś sztywny, poważny, godny zaufania więzień hadać, uciekać, pytać z rąsi, prosić o zgodę starszych grypsujących kantować, oszukiwać. Każde słowo miało swoje znaczenie i często różniło się zależnie od regionu. Grypserski język zmieniał się z biegiem lat, ale jedno pozostawało niezmienne. Zrozumienie go oznaczało przynależność do elity. Czy grypsujący nadal rządzą polskimi więzieniami? Jeszcze w latach 90. i na początku XXI wieku ich pozycja była niepodważalna. Ale dziś system więzienny się zmienia. Zwiększa się nadzór, pojawia się monitoring, a strażnicy są lepiej wyszkoleni w rozpoznawaniu subkultur więziennych. Wielu dawnych grypsujących wychodzi na wolność i mówi, że dzisiejsze więzienia to nie to samo co kiedyś. Młodsze pokolenie nie zawsze respektuje stare zasady, a hierarchia zaczyna się zacierać. Czy to koniec ery grypsujących? A może ich subkultura przetrwa w zmienionej formie? Więzienia to nie tylko mury i kraty, to społeczności rządzące się własnymi regułami. Grypsujący przez dekady stanowili elitę osadzonych, a ich kodeks honorowy był niemal świętością. Ale czy współczesny świat pozwoli im przetrwać? To był kolejny odcinek naszego podcastu. Jeśli chcecie więcej opowieści o tajemnicach świata przestępczego, zostawcie opinię i subskrybujcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.